Witajcie, zapraszam na tygodniówkę. Sprawdzamy energię najbliższych dni. Pamiętamy oczywiście rozkład ogólny, nie wszystko, nie dla wszystkich. Też energie mogą mówić o wybiórczej sytuacji, wydarzeniu, niekoniecznie o całym tygodniu. Także o tym zawsze pamiętajcie. No również o tym, że karty nie są wyrocznią, na wszystko mamy wpływ. My kreujemy, my tu rządzimy, pamiętamy o tym. A dwie opcje są, zapomniałabym. To jest piłeczka, która jest globusem, dlatego taka kolorowa, i żarówka. No tak, wybierajcie szybciutko, spontanicznie. Zaczynam od piłeczki. Co macie usłyszeć na ten nowy tydzień, jak to energetycznie dla Was? No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Poproszę. Głupiec. Kochankowie. Król denarów. As kielichów. Ale macie energię, tak się tutaj zadziewa, coś się tutaj roi, coś się wykluwa nowego, dużo takich świeżości, nowości. Albo rzeczywiście to jakieś nowości, albo ty taka jesteś tutaj pobudzona, spragniona jakichś nowości, ale też masz w sobie energię takiej kreacji, chęci pójścia dalej, przekraczania barier i takie będą możliwości. Będę czuła bodźce takie z zewnątrz, no zapraszające mnie, stymulujące mnie, chodź, chodź, krocz za mną. A ja pełna obaw, zastanowienia, czy ja powinnam iść w tą stronę, bo coś to wygląda tak. Też tutaj zalecana też jest ostrożność i pomyślenie, bo w całej tej takiej energii ogólnej macie no takiego tutaj troszkę i diabełka, który przygrzewa, który o czymś jakby przypomina, który chcecie gdzieś zabrać w jakąś podróż, dać ci jakąś lekcję, jakąś nauczkę. Nie wszystko widzisz, pewne rzeczy będą, wiesz, takie posmarowane, polukrowane, przykryte gdzieś tam umiejętnie, żeby nie wszystko było takie dostępne dla Ciebie i widoczne. I Ty będziesz miała podjąć decyzję, dokonać wyboru. Ja się mogę czuć trochę taka rozbujana na tym rozdrożu, co ja mam zrobić. Wiem, że powinnam, jakiś ruch należy do mnie.
Ale w tej całej energii takich wzlotów, zaproszeń, takich, wiesz, i też nowych pomysłów i sytuacji, gdzieś tam się przewija i tęsknota, i wspomnienia, więc tutaj może być lekkie trzęsienie ziemi dla Was, wokół Was, odnośnie osoby, z którą do tej pory mieliście coś wspólnego. Może tak być i gdzieś tam ten ktoś nie daje Ci spokoju, tak się tutaj przyczaja do Ciebie, chciałby się odezwać, powrócić, jakieś takie, wiesz, wysyła energię, tak stymuluje. A jeśli nie jest to ktoś, z kim byliście, co Was tam coś łączyło, no to jest totalna, zupełna nowość, ale ona jest czerwoną lampeczką. Ty uważaj na to, bo to wiesz, cię zaprasza, chodź, chodź na przejażdżkę ze mną, ja tutaj cię moją bryczką na moim koniku przewiozę, zapraszam. Taki, wiesz, kolorowo, pięknie, zmysłowo, ale jest gdzieś tam w tle jakaś cena, którą będę miała za to zapłacić. Tą ceną może być albo moje rozczarowanie się daną osobą czy sytuacją, wiesz, albo jakieś tam inne okoliczności, które mają mnie przez coś przeprowadzić, abym ja doświadczyła, douczyła się, dotknęła i była bardziej wyedukowana na przyszłość. Mogą być testy, mogą być sprawdziany dla Was tutaj, jeśli chodzi o te dni. Tak, takie tutaj, proszę bardzo, pani niech zdecyduje, pani zadziała, pani zobaczy, czy to bierze, czy nie, czy pani w to wchodzi, czy nie, a los tutaj daje, kusi, zaprasza. Mamy jakieś kuszenie. Jeśli chodzi o sprawy, finanse, pracę, to też macie takie jakieś rozterki, jakieś dylematy, też może być takie zastanowienie się, co zrobić, jaką decyzję podjąć, albo jak się zachować, jechać gdzieś, czy nie jechać, wychodzić z jakąś inicjatywą, czy lepiej siedzieć cicho. I tutaj gdzieś wisi nade mną też sytuacja z osobą, może człowiek ciężki, upierdliwy, jakiś taki męczący, nie mogę się go pozbyć i gdzieś tam, no dobra, może nawet będę musiała z nim jechać w jakąś delegację, czy w jakiś wyjazd, coś z nim zrobić w jakimś, wiesz, terenie, może tak być, ale co, to się tam ustabilizuje, nie przejmuj się tym, ta energia będzie się wyciszać, wyleczać, tak, wiesz, z jakąś niezdrowością. Jeśli masz w pracy coś niefajnego, no to wiesz, to będzie zmierzało ku dobremu.
Wszelkiego rodzaju jakieś sprawy związane z wydatkami na inwestycje, to macie być ostrożni w tych dniach, jakby może wstrzymać się albo zastanowić bardziej głębiej, żeby dojrzeć to, co jest gdzieś tam jeszcze niezauważone, albo bardziej się do czegoś przygotować. Ci, którzy by mieli coś takiego, wiesz, z jakimś, nie wiem, domem, nieruchomością do pomyślenia, to tutaj ma być chwila zastanowienia i wejrzenia takiego w głąb. No. No, to tak karty lekko ostrzegają, a w miłości, w relacjach, no tutaj mamy kogoś takiego, taki przykotwiczony jest, taki przytrzymany do ciebie, patrzy w ciebie, myśli o tobie. Gdzieś tam jest mocno taki na poważnie gdzieś cię traktuje, zapatruje się na ciebie poważnie, ale macie karty. Co to za romanser? Może być taka przygoda, proszę bardzo, ognista, namiętna. Nie może się doczekać, doczekuje się. Powiem tak, z jakiegoś takiego niepozornego flirtu, z przypadkowej randki, z czegoś zupełnie takiego, wiesz, lekkiego i bzdurnego nawet, może się okazać, że zacznie być fajnie, zacznie być tak emocjonalnie. No, tak wiesz, tak po prostu, tak po cichutku, tak małymi kroczkami. I tutaj jest taki moment, że czuję, że coś mnie tam trzyma. Czuję, że gdzieś jestem mocniej, głębiej w tym. Więc mamy nowy początek, który też wyzwala jakieś ukryte pragnienia w tobie, w tej osobie. Tak się tutaj macie spalić, po prostu zapalić, zapłonąć względem siebie, na siebie. Rozgrzanie jest i emocjonalne, i cielesne. Jak będzie wam zimno, to tutaj będziecie się bardzo z kimś rozgrzewać. Jest na to szansa, tak, tak, ona czeka, ona myśli, brać go czy nie brać go, no bo się tutaj pojawia taki też, ale on też taki zachowawczy i tak się tutaj delikatnie pokazuje, wchodzić, nie wchodzić, bo tak nie chce za dużo dawać, takie uchylenie rąbka. I może być większy boom z tego czegoś, więc się dzieje. Zupełnie jaka nowość może być, albo też ktoś, kogo tak, wiesz, delikatnie znacie, z kim macie jakąś taką, wiesz, świeżoneczkę, początek, albo taki jeszcze dystansik, no to tutaj się pokazuje małymi kroczkami do przodu. Oferta, zaproszenie, ja Ciebie zapraszam, ja czekałam, ja myślałam, aż on mnie zaprosi, aż on się odezwie i proszę, on zaprasza mnie, on się odzywa, on jest, pokazuje się, że mu zależy, że chce. No, tutaj się gotuje jakaś dobra zupa, taka miłosna, w ogóle fajna jakaś relacja.
No, też macie taką radę, aby się otwierać na miłość, na ludzi, na czułość. Słuchaj swojego serca. Taka jest też dla Was rada na ten tydzień. Skłaniaj się na to, aby no, czuć w tym tygodniu, nie tylko racjonalizować, ale też czuć i nie przegapić czegoś, nie bać się zainwestować, nie bać się wejść, coś włożyć, coś dać od siebie. No, otwieramy się na miłość, łapiemy szansę, łapiemy nowe początki, pozwalamy im zaistnieć, bo one chcą przyjść. Pchają się do Was przełomy. Ta grupa ma bardzo silne energię potencjalnych narodzin, nowości, początków. U niektórych zawrotów, jakichś przyjść, powrotów. Takie to wszystko wiecie. Dzieje się dużo, nie ma nudy. Także ludzie się kręcą wokół siebie i powodują takie wibracje wysoce emocjonalne. Także ten początek roku jest taki z takim mrowieniem energetycznym, powiedziałabym. No, ale nie ma odczucia jakiejś samotności i pustki, bo tutaj jest tak mocno kolorowo i takie, powiedziałabym, takie nawet gęste zaludnienie. Dobrze. Wystarczy dla Was. Idziemy do drugiej grupy, jaką jest żarówka. Żarówka, co ma usłyszeć na ten tydzień? Jak to wygląda energetycznie, co Wy macie wiedzieć? Rydwan, piątka kielichów, cztery miecze i dziewiątka kielichów. Tak mi tutaj coś nakazuje pomyśleć, rozjaśnić sobie w głowie. Żarówka ci się ma zapalić w głowie, naprawdę. Jak wybraliście tą żarówkę, to nie bez powodu was tak przyłapała, no, przyciągnęła waszą uwagę. Ty masz nad czymś myśleć, nad czym się zastanowić, bo jest czas dla ciebie, jest akcja. Ruszam do ciebie, przychodzę, pojawiam się, ty gdzieś ruszasz, pędzisz, ale wiesz, coś się ciągnie przy tobie, nie jesteś sama, jest tutaj duży bagaż, jest ładunek i ja w związku z tym mam podjąć decyzję, mam się określić, ja będę taka zastanawiająca się, taka myśląca, gdzieś dystansik jest. Boję się dokonać wyboru, nie umiem puścić, nie umiem zrezygnować. Ktoś również może tak poczuć wokół ciebie w tym tygodniu wielki dylemat, strach, lęk, taki paraliż przed podjęciem decyzji. I najlepiej, żeby tak było, że niech trwa jakiś dystans, jakaś taka, wiesz, energia Zatrzymania, byleby tylko nie doszło do konfrontacji. Ja nie chcę tej konfrontacji, nie mogę do niej dopuścić, nie chcę, nie teraz, nie w takich okolicznościach, nie jestem gotów, nie wiem co zrobić i wiesz, taka głowa jest przepełniona. Ja nie mam wyjścia, nie umiem się inaczej zachować, nie potrafię inaczej, nie da się, nie da się. Poczucie niemocy, które nie do końca jest takie prawdziwe też, bo to może być wasze takie mocne poczucie, uwierzenie, takie wiesz, zakodowanie sobie w głowie, że ja inaczej nie mogę, inaczej się nie da, bo ja na ten moment jestem niegotowa na zmiany, na przyjęcie tych konsekwencji, jakie by to ze sobą niosło, bo tutaj byłoby no mocno, mocno. A pojawia się taka energia takiego zadzioru, takiej prowokacji i mówi, ja cię teraz zmuszę do myślenia, ty sobie pomyślisz, zastanowisz się, będziesz brała coś pod uwagę, proszę bardzo, ja chcę, żebyś coś zrobiła. I on tutaj się pojawia, wiesz, z takim impetem, z taką pewnością siebie, też z jakimś pazurem, wkracza jakiś człowiek w twoje życie, pędzi do ciebie, gna, on chce od ciebie uzyskać odpowiedź, chce cię zobaczyć, chce jakieś działanie, reakcję twoją zobaczyć, no tak, i to też stawia ciebie w dylemacie. Albo ty będziesz komuś tak wjeżdżać do głowy, dosłownie, że on będzie musiał się, znaczy będzie chciał się tak jakby obronić, zdystansować, bo nie będzie się mógł w tym odnaleźć, nie będzie sobie mógł poradzić. Jest gdzieś też zamknięcie, brak możliwości, brak przestrzeni, ograniczenia są takie, limity dosyć ścisłe i narażenie na niebezpieczeństwo w mojej świadomości, na straty, na jakieś rzeczy takie, na które nie jestem gotowa, więc siedzę cicho z boku, myślę, przeczekać to przeczekać, jak to przeczekać. Ja w ogóle w całej tej sytuacji nogami po ziemi już nawet nie lecę emocjonalnie, nie frunę, już trzymam się, milczę, chowam coś w sobie. No, takie są wibracje, jakby człowiek się mocno bał jakiejś zmiany, jakiegoś ruchu, gwałtownej reakcji, też sam gwałtownie wykonać jakiś ruch, który jest tutaj tak bardzo pożądany, bo to, co przychodzi, ta osoba z taką energią, w ogóle takie energie wokół ciebie i w tobie, to one są takie, no, poruszające, wstrząsające, mówią o tym, że ty poczujesz, że żyjesz, tak, ale ta świadomość tego, że ja na takim rozdrożu jestem, to w ogóle mi nie robi dobrze. Nie, ona mnie obciąża. Jeśli chodzi o pracę, finanse, uważajcie na to, żeby po prostu nie wydawać ponad stan.
Żeby gdzieś tam się nie wpędzać w jakieś czy długi, czy pożyczki, bo to nie jest dobry czas, więc lepiej się powstrzymać, zastanowić, bo jest moment, który należy przeczekać. Albo też są to energie, jeśli chodzi o ludzi wokoło, bo też mogą być takie dwuznaczne sytuacje w pracy i taki ktoś, kto też jest taki nieelastyczny, gdzieś też jakby nieustępliwy, bardzo mocno czegoś żąda, napiera tutaj, aktywuje cały czas takie pobudzenie, to się robi mocno takie też napięte, nerwowe. I tutaj jest informacja, że warto się zdystansować i nie dać się temu tak wciągnąć, nie chłonąć tak tego, dlatego że on co, taki wypoczęty, wyspany, no po świętach, ma dużo energii, przychodzi z nowymi pomysłami do rządzenia, do wdrażania, jakąś rewolucję tutaj też chce zrobić. I do tego potrzebuje wsparcia, pomocy, a nie wszyscy są na to gotowi, nie wszystkim się to podoba, także jest bardzo silna energia takiej władzy, z którą trudno jest jakby dyskutować w pewnych kwestiach i ja mogę czuć się taka, o, gdzieś tam taka sierotka Marysia schowana, która w tym się źle czuje, nie może powiedzieć tak naprawdę, jakie jest, no. I w ogóle jest mi jakoś niezbyt tak przychylnie i pozytywnie w tych najbliższych dniach. To są też, wiecie, pewne tylko sytuacje, wydarzenia, więc to nie jest tak, że cały tydzień musi być do bani i ciężki. No ale warto gdzieś tam sobie na ten temat pomyśleć, bo ten tydzień energetycznie jest dla Was takim też dla Was samych wyzwaniem, aby Was zahartować, bo pewne sprawy i w relacjach z ludźmi, i w, wiesz, miłości, w uczuciach, one też mogą Ciebie męczyć, mogą bardzo również kogoś obciążać, bo no bo co, uczuciowo jest bardzo, przychodzi miłość, spotkanie, romantyczne spotkanie, sercowa sprawa, ale macie. Ja nie wiem, to jest takie, wiesz, los daje prezent, proszę bardzo, niespodzianka. Niespodzianka dla Państwa w tym tygodniu. Ja Wam tutaj zrzucę. Chcieliście miłości, chcieliście kochania, to proszę bardzo. I teraz co zrobicie? Co? Fajnie się zanosi, zapowiada się jakieś och, ach, takie, no, takie to jest. Tylko że mnie to zmęczy, mnie to może, wiesz, tak naprawdę teraz już wyłożyć na łopatki, bo to jest mocne, bo to jest wysokie. Takie nawet no, no, no.
Głębokie westchnienia tutaj są emocjonalne. Więc ja za to wszystko też jakby odpłacam swoim samopoczuciem, ale i zacznę się może martwić w tej sytuacji. Coś mnie tak bardzo może zaskoczyć w tych relacjach i uczuciach, że jak ja gdzieś pragnęłam relacji czy miłości, to przyjdzie taka fala, dosłownie fala miłości tutaj jest i się okaże, że ja się zachłystuję, że ja nie jestem w stanie przyjąć tak dużo na raz. Duża fala miłości idzie. Człowiek do kochania, do przytulania. A czemu ja taka zmęczona? Bo on ciągle chciał, żebym go przytulała. A ja jednak stwierdzam, że nie, mnie się tak dużo nie chce przytulać, albo nie jestem jeszcze tak przygotowana na to przytulanie. Coś mnie w tej miłości trochę zmęczy. A przychodzi, ho, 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 potężne to coś, taką wiesz, nawet rokuję taką relacją, że my sobie tu będziemy mieszkać razem, przytulać się, będziemy ze sobą szczęśliwi zawsze, tak, taka bajeczka tutaj się pojawia, cudowna, słodka, sercowa, piękna, ale dlaczego ona ma w sobie jakiś ciężar? Dlaczego mi gdzieś jest z tym tak nie do końca lekko i nie do końca po drodze, skoro jest to piękne, mogę mieć jakieś spełnienie marzenia, prezent od losu, naprawdę, wygrana na loterii, poznanie tej osoby, ta sytuacja, ta znajomość, no tak jakbym wygrała. Ale dlaczego to jest męczące? Dlaczego ktoś musi gdzieś tam odchorować to albo się odsunąć, odpocząć? No, nie wiadomo dlaczego, wy będziecie wiedzieli dlaczego. No, ale macie taką radę, wiesz, żeby tego serca słuchać, żeby się cieszyć, w ogóle żeby w tym tygodniu tak iść za głosem serca, w ogóle wychodzić towarzysko, spotykać się, być takim otwartym, uczuciowo, emocjonalnie i relaksować się dużo, cieszyć się, przede wszystkim się cieszyć życiem, cieszyć się wszystkim, wszystkim, dosłownie co mnie spotyka i tą miłością też. Otwieraj się na miłość, nie tylko z jedną osobą w relacji, ale na wszystkich, na przyjaźnie. Kąp się w tej miłosnej wodzie, wypijaj z tego kielicha. Działaj, jakby tutaj się nie zatrzymuj, nie bój się jakichś, nie wiem, tajemnic, niepewności, takiego jakiegoś, wiesz, poczucia, czy że jest odległość, czy że jest jakaś taka, wiesz, że no sceneria, że nie da się tam cały czas być z kimś w kontakcie, że są jakieś odczucia pewnych dystansów. To jakby to jest wszystko do przeżycia, do przeskoczenia. Takie macie energię. No, to kochać się, miłować będziecie bardzo, bardzo. Tutaj relacje, życie towarzyskie to może tą grupę wpędzić w bardzo takie duże dylematy, ale coś się dzieje u Was na pełnej petardzie. Nagle, niespodziewanie, powodując burzę, ta fala miłości, ona może przyjść i tak, wiesz, unosić wysoko, a na niej utrzymywanie się jest męczące, więc może dlatego ten ktoś tak będzie potrzebował też chwilę odsapnąć od tej miłości. Wiecie, miłość też tak tutaj męczy fizycznie. Nie wiem, czy on bardziej fizycznie, czy nie umysłowo będzie zmęczony z tego wszystkiego, co go tutaj spotka. Takie szczęście. Takie szczęście mnie spotyka, tylko dlaczego mam tyle do teraz jakiś w głowie do analizy. No. No dobra, miłosny tydzień macie, nie ma się czego tutaj tak czepiać. Bierzcie to tak, jak Wam służy, wszystko pamiętajcie, na wszystko macie wpływ. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa!